Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja ten tydzień zaczynam od ogarnięcia wieczoru panieńskiego mojej siostry. Dzisiaj mamy poniedziałek, a ja się zaczynam zajmować tym tematem i myślę, że to też będzie dla Was ciekawy vlog. Pokażę Wam prezenty, które z dziewczynami zaplanowałyśmy, bo dzisiaj moja misja to właśnie prezenty. Mogę śmiało o tym mówić, ponieważ moja siostra nie ogląda filmów i też od razu jej powiem, żeby tego konkretnego vloga nie oglądała. Dlatego też myślę, że to będzie dla Was ciekawy materiał.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Ja dzisiaj wstałam bardzo szybko, bo około godziny 7:30 zebrałam się, ogarnęłam i teraz jest po godzinie 10. Przyszłam do głównego Władka, do jednego z pensjonatów, ponieważ za chwilkę idę załatwiać pierwszy prezent na panieński. Razem z dziewczynami miałyśmy burzę mózgów, jeżeli chodzi właśnie o prezent. Najpierw się zastanawiałyśmy, czy każda z dziewczyn kupuje swój własny prezent, czy robimy wspólny budżet i kupujemy jeden większy. I słuchajcie, większością głosów zdecydowałyśmy, że właśnie robimy jeden duży prezent, co nie będę ukrywać, bardzo mnie ucieszyło, bo uważam, że lepiej, wiecie, mieć jedną fajną, konkretną, czy dwie konkretne rzeczy, niż masę takich, wiecie, drobnych pierdółek. I muszę przyznać, że ja miałam pomysł na pierwszą część prezentu, ale nie wiedziałam, co, wiecie, co jeszcze. No bo to, co wymyśliłam, jest super i wiem, że się spodoba mojej siostrze, natomiast wiedziałam, że to jest za mało i właśnie dziewczyny podsunęły mi pomysł, a mianowicie chcemy przede wszystkim kupić mojej siostrze pakiet do spa, taki voucher do jednego ze spa we Władysławowie, żeby mogła sobie wykorzystać na to, na co będzie miała ochotę. Myślę, że to jest naprawdę fajny pomysł, dlatego właśnie tutaj przyszłam do jednego z miejsc, gdzie właśnie można taki voucher wykupić. Za chwilkę wejdę do środka i zobaczę, czy uda mi się to załatwić. Później jadę do Gdyni, do Riviery, kupić drugą część prezentu. I też, słuchajcie, ja miałam pewien problem techniczny, bo mówię, okej, dobra, pokupuję dzisiaj te prezenty, ale przecież nie mogę ich zabrać do domu, no bo moja siostra może je przypadkiem po prostu znaleźć. Na pewno w torebce mi się nie zmieszczą i ja na prezenty wzięłam dzisiaj torbę na laptopa, natomiast torba na laptopa służy nam bardzo technicznie, na przykład na założenie rzeczy, tak, na uszywanie laptopa, dokumenty. No, używam jej teraz ciągle i ciągle siostra mi ją pomaga przypakowywać, więc mówię, nie mogę tych prezentów zabrać ze sobą do Władka. Więc umówiłam się z Alą dzisiaj po pracy i Ala zabierze te prezenty do siebie i po prostu przywiezie w sobotę na wieczór panieński. Wymyśliłyśmy naprawdę super konspirę. Moja siostra wie, że jadę dzisiaj po prezenty, ale nie ma bladego pojęcia, co dostanie i myślę, że się nie spodziewa.
Ale też myślę, że będzie zadowolona. Wiem, że z pakietu spa będzie bardzo zadowolona, bo uwielbia zabiegi na twarz, uwielbia masaże. Chcę wybrać taką kwotę, żeby właśnie mogła sobie powybierać zarówno, wiecie, zabieg zarówno na ciało, jak i na twarz. Żeby miała po prostu cały taki komplecik. A skoro się rzucamy z dziewczynami, to też można sobie pozwolić na po prostu większą kwotę. I muszę wam powiedzieć, że troszeczkę na początku się bałam, ile nas wyjdzie za ten wieczór panieński od osoby, ale powiem wam, że budżet wyszedł naprawdę spoko. Nie składamy się po dużej kwocie, a ogarniamy naprawdę fajną imprezę. Więc zaraz wejdę. Co prawda już w tym spa byłyśmy, więc ja mniej więcej znam cennik, ale jeszcze muszę popatrzeć, czy wiecie, ceny się nie zmieniły, czy kwota, która była ustalona, jest ok i czy po prostu zmieści się ta liczba zabiegów, co chcemy w danej kwocie i po prostu wykupię voucher. Jak już będę miała voucher, to też go wam pewnie w kolejnym klipie pokażę i mam nadzieję, że wyrobię się przed pociągiem, bo właśnie muszę jeszcze zdążyć na pociąg do Gdyni, bo potem jest znowu dziura. Powiem wam, że te pociągi naprawdę, pomimo tego, że jeździ ich więcej, to są tak komiczne dziury, jeżeli chodzi o dostosowane pociągi, że czasami dopasować cokolwiek jest naprawdę trudno. Dojechałam już do Gdyni Głównej i mam tutaj voucher dla mojej siostry. Chętnie bym wam go pokazała, ale nie chcę zdradzać, wiecie, kwoty. O, pokażę wam w tą stronę. Tak wygląda voucher i jestem zadowolona, bo co prawda musiałam troszeczkę dołożyć od siebie, ponieważ w kwocie, którą ustaliłyśmy, nie zmieściłyby się wszystkie zabiegi, ale tam dołożyć 50 zł to nie jest jakimś większym problemem. Jestem zadowolona, bo słuchajcie, udało się właśnie kupić ten voucher, ale oczywiście moje życie musi być moim życiem. Po pierwsze, dzisiaj pierwszy chyba raz od dawna był pociąg napakowany tak fest i żałowałam, że nie jechałam właśnie z portu, bo no ciężko było wsiąść w Głównym Władysławowie, było milion ludzi, musiałam się przeciskać, ludzie musieli ustępować miejsce, wiecie, dużo zamieszania, a jak w porcie jest w miarę pusty pociąg i mało ludzi wsiada, to też po prostu łatwiej jest wózkiem powykręcać. Druga rzecz, jak byłam w pociągu i słuchałam sobie muzyki, to słuchajcie, dostałam telefon, że jeszcze muszę jedną sprawę w Gdyni załatwić i nawet ta pani, która dzwoniła do mnie, że muszę się gdzieś tam pojawić, mówi, że to nie musi być koniecznie dzisiaj, a ja mówię, wie pani co, ja przyjdę dzisiaj i od razu to ogarnę, bo jestem w pociągu do Gdyni. Nie będzie mi się chciało jutro jechać specjalnie drugi raz. Co prawda trochę się niepokoję, bo jest 12:30, a ja mam do załatwienia kilka spraw i muszę zdążyć na 17:30. Jak nie zdążę, to pojadę 19:30, wiecie, no nic się nie stanie, ale chciałabym jednak na tą Zdążyć 17:30, ale obawiam się, że mogę się nie wyrobić. Tym bardziej, że jeszcze mi ta jedna sprawa wyszła do załatwienia, więc może mi się to wszystko troszeczkę przeciągnąć. Więc po prostu będę na bieżąco, wiecie, improwizować i kombinować, ale no uwielbiam to, wiecie, jest poniedziałek i nagle, a jeszcze tą sprawę trzeba załatwić, a jeszcze taką, a jeszcze taką i nagle, wiecie, grafik się trzeba rozszerzyć, a najgorsze jest to, że zauważyłam, że Gdynia jest takim miejscem, gdzie ciężko przewidzieć, ile czasu wam co zajmie, bo często tracicie dużo czasu na dojazd z innego miejsca do drugiego, bo są korki, bo nie ma autobusu, albo idę pieszo i potem ten czas gdzieś tam przez palce bardzo mocno ucieka. W efekcie no jest ciężko czasami przewidzieć i w jakim czasie się po prostu wyrobię. A jeszcze muszę nagrać rolkę z outfitem i chciałam nagrać dwa dodatkowe TikToki, więc totalnie nie wiem, jak się wyrobię. Mam nadzieję, że mi się uda. Tym bardziej, że będę musiała jeszcze pochodzić po sklepach za prezentem, bo mam myśl, ale wiecie, nie mam tak, że konkretnie idę do sklepu XYZ, tylko wiem, co chcę kupić, a muszę obejść, posprawdzać jakość ceny, więc no zajmie mi to naprawdę sporo, sporo czasu. A w ogóle w pociągu miałam bardzo miłe spotkanie. Jeżeli dobrze zapamiętałam, to Bartek z mamą, czyli osoba, którą spotykam na wózku już jakiś czas w pociągach. Okazało się, że przyjechali na wakacje tutaj właśnie na Hel i bardzo często przez to, że jest bardzo mało pociągów, słuchajcie, spotykamy się właśnie w tym pociągu o 11, potem w tym pociągu o 17, a czasami właśnie teraz mama Bartka mówiła, że chyba będą jechać tam o 19:30, ale mówiła, że może zdążą na ten 17, aż ciężko przewidzieć, a ja mówię, że chciałam, bo ja powinnam zdążyć, no ale się będą śmiać, jeżeli oni nie zdążą i będą jechać 17:30 i ja też się pojawię na ten pociąg. Ale wiecie, zawsze fajnie poznawać nowe osoby i naprawdę przesympatyczni ludzie, pozdrawiam ich bardzo serdecznie, jakby kiedyś obejrzeli ten film. I jak widzicie, czasami nawet w pociągu można kogoś spotkać. Teraz trzymajcie za mnie kciuki, bo naprawdę obawiam się, czy tą sprawę, którą mam do załatwienia, uda się tak łatwo ogarnąć i żeby było łatwo, wiecie, sprawnie i przyjemnie. Naprawdę trzymajcie kciuki, bo może być problematycznie. A najgorsze jest to, że chciałam z dworca głównego do Riviery podjechać autobusem, a teraz tą sprawę mam do załatwienia tak w połowie drogi, więc teraz nie będzie mi się opłacało, wiecie, dojeżdżać autobusem, więc pewnie będę szła do Riviery z buta, więc jeszcze będzie mikrospacerek. Super, nie? Dotarłam już do Riviery i jedno, co wam muszę powiedzieć, to to, że jeżeli dostajecie w poniedziałek rano jakiś telefon, to zazwyczaj nie oznacza to nic dobrego. Sprawa ogarnięta, ale niestety będzie się ciągnąć i ciągnąć. Jest dużo rzeczy do załatwienia i wiecie co? Strasznie się cieszę, chciałam tutaj przekląć, ale zaraz wam powiem, dlaczego staram się pohamować na finał co do przekleństw, bo kurczę, Teraz mamy naprawdę bardzo dużo rzeczy na głowie i bardzo dużo różnych problemów i teraz się okazało, że do tego wszystkiego jeszcze doszedł kolejny problem. Wiecie co, powoli <laughs> zaczyna mi brakować psychy na to wszystko, co się dzieje, no ale nie ma co narzekać, po prostu trzeba sprawę za sprawą ogarniać i niczym się nie przejmować. Mimo wszystko ciężko się odciąć od różnych rzeczy emocjonalnie, a dlaczego staram się, kurczę, pohamować, jeżeli chodzi o przeklinanie? Jak byłam ostatnio w Auchan, wtedy co wam mówiłam, że poszłam na herbatę do KFC na frytki, to podeszła do mnie dziewczynka i się zapytała, czy nagrywam rankingi na TikToku i czy może zdjęcie. Ostatnio gdzie wyjdę, to zawsze co najmniej raz albo tak co najmniej trzy osoby do mnie podejdą, wiecie, po zdjęcie, bo jestem panią z TikToka. Ale powiem wam, że rozwaliło mnie to, bo dziewczynka miała maksymalnie 7-8 lat, była naprawdę malutka. Dlatego też ja wiem, że zazwyczaj właśnie dzieci oglądają te krótkie formy, ale tym bardziej jak widzę, do jakich odbiorców docierają moje rolki, bo widzicie, na przykład filmy te długie, czy rolki tutaj na YouTubie, to jednak widownia jest dużo starsza. Na Instagramie też bardziej jest to młodzież, natomiast na TikToku docieram do wszystkich i to jest przerażające, dlatego też staram się hamować właśnie co do przekleństw na filmach, a jeżeli już muszę przeklinać, to zawsze robię taki zwany trigger warning, żeby nie było potem, że nie ostrzegałam, albo mówię, że ten film nie jest dla dzieci, bo powiem wam, że to mnie tak troszeczkę zbiło z pantałyku. I też rozwala mnie to, bo teraz wśród znajomych mam ksywkę pani z TikToka. Nawet raz jak szłam po Władysławowie i rozmawiałam z Martyną przez telefon, jedna dziewczyna, nawet słuchajcie, na pół ulicy krzyknęła: pani z TikToka! Martyna ze śmiechu nie mogła, bo słyszała w słuchawce to wszystko, więc bywa zabawnie. Jestem ciekawa, jak dzisiaj będzie, chociaż jestem dość wcześnie, bo jest 13:30, jeżeli się nie mylę, poczekajcie, aż sprawdzę, bo przy okazji ktoś do mnie pisał, to sprawdzę kto, tak, 13:50 dokładnie, no tak, bo weszłam 15 minut temu, byłam już w dwóch sklepach i niestety powiem wam, że może być problem, bo też szukam prezentu, części prezentu, którą ja wymyśliłam, a mianowicie komplet bielizny, takiej, wiecie, fajniejszej, bardziej odważniejszej, jako na wieczór panieński i trochę się boję, że mogę nie dostać, bo mam wizję tego, co chciałabym kupić w kolorze czerwonym, ale też znam wymiar, jako siostra znam wymiar mojej siostry i wiem, że będzie problem w tym wymiarze znaleźć taki kolor, bo moja siostra jest bardzo drobniutka i bardzo szczuplutka, więc może być ciekawie. I w ogóle miałam w pierwszej myśli, żeby wam pokazać to, co kupię, ale potem pomyślałam, że kurczę, to nie jest dobry pomysł, bo wiecie, ja nie mam problemu, żeby pokazywać swoją bieliznę, ale bieliznę czyjąś to już tak trochę nie bardzo. A więc po prostu mam nadzieję, że uda mi się kupić. Jak uda mi się kupić, to powiem wam, że okej, udało mi się, dostałam czerwoną bieliznę, albo na przykład musiałam zmienić plan, więc trzymajcie za mnie kciuki i powiem wam, że cieszę się, że wyskoczyłam na zakupy, bo będę mogła troszeczkę odwrócić myśli od tego, wiecie, co załatwiłam przed chwilą, a to nie było zbyt przyjemne.
Ach, i powiem wam, że to wszystko zaczyna się tak komplikować, że powoli mam wątpliwość, czy ja to wszystko ogarnę. A wiecie, nie jestem sama, mam rodzinę, mam siostrę, ale będzie ciężko już tak, wiecie, to już jest kolejna jakaś taka dziwna wiadomość i już miałyśmy z siostrą takie, bo zadzwoniła mi i powiedziała mi co i jak i o co chodziło i było takie, aha. Wiecie, już po prostu zaczyna brakować nam lekko psychy. Trzymajcie kciuki za nas, żebyśmy dotrzymali do ślubu, do wesela i nie zwariowali, ale potem też będzie nam potrzeba dużo waszego wsparcia i takiego pozytywnych rzeczy. O wszystkim oczywiście będę wam później mówić, ale są też, pamiętajcie, sprawy rodziny, o których nie mogę powiedzieć. Mimo wszystko o niektórych rzeczach na pewno wam powiem, ale to w swoim czasie, bo teraz to nie jest dobry moment. I dziękuję wam za to, że to szanujecie.
One eternity later.
Udało się, misja wypełniona. Udało mi się dostać w sklepie Intimissimi fajny zestaw właśnie bielizny. Wybaczcie, że patrzyłam tam na dół, ale tam stoi torba, ponieważ już spotkałam się z Alą. Jesteśmy teraz w Starbucksie. Ja sobie zjadłam bajgla, właśnie takiego wieloziarnistego i mam tutaj kawę, ale dzisiaj zwykłe cappuccino, a ponieważ jak wiecie jestem na diecie i nie chciałam brać żadnych fancy wyszukanych kaw. A tutaj jest też fajna promka, bo za 25 zł macie kawę i kanapkę, więc naprawdę się opłacało na taki lunch. I teraz siedzimy właśnie z Alą, gadamy, ale jestem mega zadowolona, bo słuchajcie, tak jak przypuszczałam, był duży problem. Jeżeli chodzi o czerwoną bieliznę, no jest rzadko dostępna, w szczególności w tych mniejszych rozmiarach i trochę się nachodziłam. W ostatnim, nie, przedostatnim sklepie udało mi się dostać, ale jestem mega zadowolona, bo też była fajna promka, więc udało mi się wziąć więcej. Myślę, że moja siostra powinna być naprawdę zadowolona i powinna jej się spodobać, bo jest kompletnie w jej stylu ta bielizna. Więc myślę, że będzie fajnie. Tym bardziej, że jest to produkt z takim fajnym pazurem. Dodatkowo weszłam do sklepu Sony, ale nie dlatego, że chciałam coś kupić. Po pierwsze chciałam się dopytać o taki jest uchwyt, ale selfie stick do tego aparatu, ale wiem, że on mi się nie sprawdzi, bo on nie ma teleskopowego wysuwania i ten statyw jest dużo lepszy, bo daje mi możliwość nagrywania w różnych miejscach, a ten, co jest Sony, on jest krótki i wiecie, jak macie długą rękę, to jest okej do nagrywania się z ręki, natomiast ja mam krótką rękę i byłoby za duże zbliżenie na twarz, ale właśnie w salonie Sony tutaj właśnie w galerii pracuje mój znajomy z liceum, więc wpadłam się, przywitałam, chwilę sobie poplotkowaliśmy, bo nikogo nie było w sklepie. Przy okazji kazałam pozdrowić jego żonę i z tego miejsca w ogóle pozdrawiam i Marysię, i Marka, bo wiem, że oglądają moje filmy i nawet właśnie Marek się śmiał, więc bardzo miło było się spotkać, zobaczyć. Właśnie mówiliśmy, że jak będzie do tego okazja, bo teraz są takie różne komplikacje, ale jak będzie ku temu okazja, to na pewno spotkamy się na kawce, bo to są genialni ludzie i cieszę się, że właśnie mam z nimi kontakt, naprawdę to jest super. I tak ja wiem, czekam, Marysia, na twój komentarz pod tym filmem.
Więc widzicie, ja tak naprawdę gdzie się ruszę, to mam znajomych. Dodatkowo Oskar mnie jeszcze dzisiaj zaskoczył i zrobił mi turbo niespodziankę. Teraz właśnie przed chwilą, ale mnie została w trakcie tej niespodzianki. Oskar, dziękuję. Nie powiem wam, o co chodziło, bo nie chcę po prostu mówić, o co chodziło, ale dziękuję ci, Oskar, za to, że właśnie zrobiłeś mi dzisiaj dzień i ty wiesz, że mnie to po prostu zabiło, rozwaliło i ja już nie będę taka sama po tym, co usłyszałam i dobrze wiesz, o co chodzi. I dlatego teraz Ala poszła do toalety, ja sobie piję kawkę. Jest bardzo dobre cappuccino, ja w ogóle bardzo lubię cappuccino. Wiem, że dużo osób lubi, kurczę, jak to się nazywa? Latte. Kawę latte, ale ja zdecydowanie bardziej wolę cappuccino. Cieszę się, że udało się to dostać. Teraz mam około jeszcze pół godzinki na spotkanie z Alą i muszę uciekać na SKM. Już sprawdziłam, winda działa tutaj na wzgórzu, więc będę mogła sobie podjechać.
1 minute, 37 seconds later.
Okej, dobrze, że sprawdziłam, bo słuchajcie, mam 17:20, ale to on aż tak długo jedzie? Myślałam, że mam 17:40, to niedługo muszę iść na pociąg. Widzicie? Czasami dobrze, że sprawdzę, więc będę dopijać powolutku kawę. I dzień jest naprawdę udany i chociaż no był przykry element, to nie poddaję się. Właśnie fajnie było, że pogadałam sobie z Markiem, teraz pogadam sobie z Alą, jeszcze niespodzianka Oskara i to wszystko jest, wiecie, takie fajne, naprawdę fajne i cieszę się, że mam takich fajnych ludzi wokół siebie. Dojechałam już do Władysławowa i mam nadzieję, że będzie mnie tu w miarę dobrze słychać, ponieważ jechałam tym pociągiem do Władysławowa Głównego, więc stąd mam blisko, ale że jest przepiękna pogoda, jest dopiero godzina 18, to pomyślałam, że pójdę sobie na taki godzinny spacer, żeby się jeszcze troszeczkę dotlenić, bo wiecie, dzisiaj byłam cały dzień poza domem, ale tak naprawdę tylko w pociągach i w centrum handlowym, więc myślę, że warto nałapać i słoneczka, i świeżego powietrza. A nie odzywałam się do Was z Gdyni, ponieważ wsiedłyśmy z Alą w SKM-kę. Ja podjechałam jedną stację, Ala została już w pociągu i potem przysiadłam się na pociąg na Hel. Miałam około 15 minut, ale bardzo szybko podjechał pociąg, więc wsiadłam sobie do pociągu i słuchałam muzyki. Chciałam się do Was w ogóle odezwać z pociągu, ale stanęłam w takim miejscu, że w kadrze byłyby inne osoby, więc sobie darowałam. Dzisiejsza misja zakończyła się sukcesem. Przekazałam Ali prezent, więc jestem zadowolona. 100% misji wykonane i teraz można już odpoczywać. Jutro pewnie pójdę na zakupy, na imprezę, ale nie będę jutro nagrywać vloga, bo mamy jeszcze takie sprawy prywatne do ogarnięcia z siostrą, więc na pewno vloga już nie nagram. Ale myślę, że w środę będę nagrywać, bo znowu mnie czeka dzień załatwiania spraw. Oczywiście możecie zobaczyć po mojej minie, jak się bardzo cieszę. Ale najgorsze jest to, że ja w sobotę, tak, w sobotę odwiozłam większość rzeczy, które miałam u mojej siostry. Zostawiłam sobie tylko troszeczkę ubrań I okazuje się, że trochę mi zbraknie outfitu. Będę musiała coś wymyśleć, ponieważ chciałam w sobotę wziąć ubrania. Potem było powiedziane, że jutro moja siostra będzie w mieszkaniu, a się okazało, że dopiero będzie w środę najprawdopodobniej, więc będzie dość duży problem, jeżeli o to chodzi i będę miała problem z stylizacją, bo mam ubrania, wiecie, oczywiście wyprane i tak dalej, wyprasowane, ale te, które już miałam na sobie w outfitach, więc będę musiała coś sobie, wiecie, pomieszać, żeby było w miarę okej. To jest właśnie najgorsze, kiedy miałam plan, że wymieniam sobie ubrania, które mam u siostry i nagle okazuje się, że nie zdążyłyśmy wejść do mieszkania, siostra tylko chwyciła, wiecie, paletkę i tusz do rzęs i to było na tyle. Jeszcze teraz musimy ogarnąć inne rzeczy na panieńskie, bo potrzebuję i stanika, innej potrzebuję perfum, bo nie zabrałam swojego Aliena, bo teraz u siostry mam perfumy dzienne, czyli te i Made in Lab, a na wieczór panieński czy na ślub potrzebuję Aliena. Więc, no co prawda do ślubu jeszcze daleko, ale wiecie, potrzebuję swoich perfum, trzeba będzie je znaleźć, bo one stały w przedpokoju, a też tam te rzeczy z przedpokoju były pozabierane i pochowane, żeby się nie kurzyły, więc teraz trzeba sobie przypomnieć, gdzie to wsadziliśmy. No po prostu powiem wam, rozgardiaż, chaos i troszkę się niepokoję tym, czy my to ogarniemy, ale damy radę. Oczywiście znowu we wtorek w środę byłby taki vlog w stylu załatwiam sprawę, ale widzę, że lubicie oglądać takie filmy. Po prostu pokazuję wam, jaka jest rzeczywistość, wiecie, nic nie ubarwiam, ale cieszę się, że dzisiaj udało mi się ogarnąć, bo naprawdę bałam się, że z tą Rivierą się nie wyrobię, ale Ala była około 15, no chwilę przed 16 i ja zdążyłam wszystko kupić do Ali przyjścia, więc po prostu wypiłyśmy sobie kawę 40 minut i poszłyśmy na pociąg, wiecie, nic ekscytującego. Szybko wymieniłyśmy informacje, powiedziałyśmy sobie, że widzimy się na Panieńskim, wiecie, i ruszyłyśmy w drogę. Jak obie pracujemy, czy mamy swoje obowiązki, to też to wygląda tak, że po prostu często widzimy się w biegu, ale cieszę się na Panieńskim, myślę, że to będzie naprawdę super impreza i spędzimy trochę czasu razem. Jest już wieczór i ja przyszłam nagrać ostatni klip i przy okazji się z wami pożegnać, ale przy okazji chciałam wam opowiedzieć, bo jak widzicie, teraz mam bardzo ograniczony czas i możliwości, dlatego też bardziej skupiam się na czytaniu książek niż na oglądaniu seriali. Jestem totalnie do tyłu z serialami, ale za to czytam bardzo dużo książek. Skończyłam Dźwięki Miłości i zaczęłam już Władcę Dumy. Jest to kolejna książka Anny Huang i oczywiście jak zawsze bardzo dobrze się czyta. Co prawda przeczytałam dopiero 25%, ale te książki tej autorki bardzo mi pasują. Tylko raz podkreślam, to nie są książki dla wszystkich i nie każdemu się spodobają.
Natomiast wczoraj, słuchajcie, złapałam jakieś fazy i już od jakiegoś czasu zaczęły mi się na TikToku pojawiać wybrane sceny z Rodziny Zastępczej. A jako dziecko bardzo lubiłam ten serial, ale nigdy nie oglądałam tak, wiecie, każdego odcinka ciągiem i tak dalej. I wczoraj nabrałam ochoty i sobie puściłam pierwszy odcinek i chociaż widać, że to jest mega stary serial, to mam wrażenie, że się naprawdę spoko zestarzał. Obejrzałam bardzo przyjemnie ten pierwszy odcinek i dzisiaj chyba sobie będę wieczorkiem kontynuować oglądanie. Dajcie znać, czy wy też lubicie wracać do starych seriali. Ja sobie zrobiłam już rewatching Niani, oczywiście zrobiłam kilka razy rewatching Magdy M, a teraz mnie naszło na Rodzinę Zastępczą, a wcześniej też oglądałam ponownie 13 posterunek. W ogóle 13 posterunek bardzo często oglądamy na imprezach gdzieś tam wieczorem koło godziny drugiej. Wiecie, jak są jakieś domówki, to 13 posterunek wchodzi jak złoto i rola Cezarego Pazury jest tam po prostu genialna. I to są takie właśnie komfort seriale, ale powiem wam, że ja pierwszego odcinka chyba nie oglądałam w ogóle Rodziny Zastępczej. Tak mi się wydaje, bo go nie pamiętałam całkowicie. A może oglądałam i po prostu nie pamiętam, że go oglądałam, bo tak też może być, bo to jest naprawdę stary serial. A przy okazji gra tam jeden z moich ulubionych polskich aktorów, czyli pan Piotr Fronczewski. Uwielbiam jego głos i uwielbiam jego grę aktorską. I chociaż widać, wiecie, że to jest... Na początku to miał być film, chyba jakiś serial obyczajowy, później to bardziej wyszedł sitcom. I widać, że te dialogi są dość sztywne, ale na przykład fajna jest rola pani Maryli Rodowicz i w ogóle wszyscy tam są kultowi, chociaż jak ten ich najmłodszy synek był tak malutki w tym pierwszym odcinku, że aż miałam takie ojoj, to tak samo jak wiecie, Zuzia w Niani. Przecież w tym pierwszym sezonie Zuzia miała ile? Niby 6 lat, tam ta aktorka, która grała Zuzię, była taka malutka i to się zawsze z takim dużym, dużym sentymentem ogląda. Chciało być małe cięcie, bo jakoś dzisiaj mam zmęczoną rękę i musiałam sobie chwileczkę odpocząć, ale myślę, że w tym miejscu już zakończę dzisiejszego vloga. Jeżeli był on krótszy, chociaż zawsze mi się tak wydaje, a potem okazuje się, że dużo gadam, to jeżeli będzie krótszy, to mi wybaczcie, ale chciałabym już po prostu zmyć makijaż, odpocząć i troszeczkę spędzić czas właśnie z siostrą, bo cały dzień mnie nie było w domu, więc myślę, że warto troszeczkę, wiecie, odpuścić. Tym bardziej, że jutro czeka nas naprawdę intensywny dzień i wiem, że będzie ciężko, więc też jutrzejszego dnia nie będę nagrywać, ale może coś tam wam powrzucam troszeczkę na storkę, więc na spokojnie będziecie mieli jakieś tam aktualizacje. Jutro też ma premierę, znaczy jak wy to oglądacie w środę, to już miała premierę, a dla mnie jutro ma premierę nowa piosenka Dawida Kwiatkowskiego, nie mogę się doczekać. A teraz wam bardzo dziękuję za oglądanie, dziękuję wszystkim moim wspierającym, dziękuję wszystkim moim patronom, dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo, trzymajcie się, cześć!